Hej Michał, uwierzysz, że znalazłem stary pendrive z czasów studiów?
Serio? Pewnie jakieś zdjęcia z imprez, których wszyscy chcielibyśmy nie pamiętać.
Właśnie przeglądam i są jakieś dziwne pliki. Pamiętasz profesor Nowaka i jego grupę badawczą?
No jasne, ten szalony naukowiec od neurobiologii mówił, że kiedyś znajdzie sposób na oszukanie śmierci.
Tu są jakieś jego notatki. Skąd ja to mam?
Pewnie od Marka. On był w jego zespole, zanim zniknął.
Marek, biedak, nigdy nie dowiedzieliśmy się, co się z nim stało.
Dziesięć lat już minęło. Policja uznała sprawę za zamkniętą.
Te notatki są dziwne. Czytam o jakimś eksperymencie Lazarus.
Pewnie kolejna szalona teoria profesor Nowaka. Co tam jest?
Chyba jakieś badania nad przywracaniem funkcji mózgu po śmierci klinicznej.
Wciąż to samo. Pamiętasz, jak nas zamęczał swoimi teoriami?
To nie są tylko teorie. Tu są wyniki badań na zwierzętach. Szczury, małpy.
Nie mów mi, że przywracał je do życia? Brzmi jak science fiction.
Według tych danych tak. Używał jakiejś substancji, którą nazywa Lazarus.
Przywracanie umarłych to niemożliwe.
Piszą tu, że udało im się przywrócić funkcje mózgowe u małpy po sześciu minutach od zatrzymania akcji serca.
To tylko reanimacja, nic nadzwyczajnego.
Nie, tu mowa o trzydziestu minutach po śmierci klinicznej.
To niemożliwe. Po takim czasie mózg jest praktycznie martwy.
Wiem, a jednak tu są dane, wykresy, obrazy z rezonansu.
Cholera, może faktycznie coś w tym jest, ale po co nam to Marek zostawił?
Nie wiem, ale im dalej czytam, tym bardziej niepokojące to się staje.
Co masz na myśli?
Są tu wzmianki o efektach ubocznych.
Jakich efektach?
Zwierzęta po wskrzeszeniu wykazywały zmienione zachowania.
Zmienione, czyli?
Agresja, nieprzewidywalność, dziwne reakcje na bodźce i coś o poprzednich wspomnieniach.
W poprzednich wspomnieniach co to znaczy?
Nie wiem dokładnie, ale piszą, że zwierzęta po wskrzeszeniu zdawały się mieć wspomnienia, których nie powinny mieć.
To brzmi jak jakaś mistyczna bzdura, nie jak poważne badania naukowe.
Ja tylko mówię, co tu jest napisane. Czekaj, jest jeszcze folder faza dwa.
Otwórz go!
O Boże.
Co tam jest?
Zdjęcia to chyba ludzie.
Co? Nowak eksperymentował na ludziach?
Wygląda na to, są tu jakieś formularze zgody, ale niektóre daty są po śmierci tych osób.
Ale co? Jak to możliwe?
Nie wiem, tu jest jeszcze jakiś dziennik badań.
Przeczytaj, co tam jest.
Dzień pierwszy. Obiekt L jeden wykazuje podstawowe funkcje życiowe po czterdziestu pięciu minutach od zatrzymania krążenia. Reakcja na bodźce minimalna.
Obiekt L jeden?
Dzień trzeci. L jeden odzyskał świadomość. Problemy z pamięcią. Nie rozpoznaje członków rodziny.
To jakiś obłęd. Kto to jest L jeden?
Czekaj, mam tu listę inicjałów. O Boże.
Co?
L to Marek Lisiecki.
Co? To niemożliwe. Marek zniknął dziesięć lat temu.
Według tych dokumentów miał wypadek samochodowy. Klinicznie martwy przez czterdzieści siedem minut.
I Nowak go przywrócił?
Tak wynika z tych notatek.
Ale gdzie jest teraz i czemu nikt o tym nie wie?
Dzień siódmy. L jeden wykazuje niepokojące zachowanie. Twierdzi, że słyszy głosy, problemy z kontrolowaniem emocji.
To brzmi strasznie.
Dzień czternasty. L jeden staje się coraz bardziej niestabilny. Wspomnienia sprzed wypadku mieszają się z czymś innym.
Z czym innym.
Opisuje wspomnienia, które nie należą do niego. Miejsca, w których nigdy nie był. Ludzi, których nigdy nie spotkał.
Jak to możliwe?
Teoria. Serum Lazarus nie tylko przywraca funkcje mózgowe, ale też otwiera jakiś rodzaj połączenia z tym, co jest po drugiej stronie.
Połączenia? Z czym?
Dosłowny cytat.
To jakieś szaleństwo, Nowak oszalał.
Dzień trzydziesty. L jeden stał się agresywny. Twierdzi, że oni chcą wrócić. Musimy go izolować.
Kto chce wrócić?
L jeden twierdzi, że po drugiej stronie są istoty, które chcą wrócić do świata żywych.
Brzmi jak psychoza.
Dzień czterdziesty piąty. L jeden zaatakował jednego z asystentów. Twierdzi, że nie jest już Markiem. Musimy zakończyć eksperyment.
O Boże, co oni mu zrobili?
Ostatni wpis. L jeden uciekł. Musimy go znaleźć, zanim będzie za późno. On coś w sobie nosi.
Kiedy to było napisane?
Dziewięć lat temu, zaraz po zniknięciu Marka.
Adam, usuń to wszystko, zapomnijmy o tym.
Czekaj, jest jeszcze jeden plik. Wideo.
Nie otwieraj tego!
Muszę wiedzieć.
Adam!
O Boże, to nagranie z Markiem.
Jak wygląda?
Normalnie, tylko jego oczy są jakieś dziwne, całkiem czarne.
Co mówi?
Mówi, że wrócił, ale nie sam.
Wyłącz to natychmiast.
Mówi coś o bramie, którą otworzyli, że oni chcą przejść.
Kto chce przejść?
Nie wiem, mówi niezrozumiale. Czekaj, teraz patrzy prosto w kamerę.
Co mówi?
Nic, tylko się uśmiecha. O Boże, jego uśmiech sięga prawie do uszu.
Adam, wyłącz to natychmiast.
Czekaj, powiedział coś o mnie. Skąd on wie, kim jestem?
To stare nagranie nie może wiedzieć.
Właśnie powiedział, widzę cię, Adam, niedługo się spotkamy.
To niemożliwe.
Wyłączyłem nagranie. Usuwam wszystko.
Dobrze, zapomnijmy o tym.
Ktoś dzwoni mi do drzwi. Kto to o tej porze?
Nie otwieraj.
Spojrzę przez wizjer. Nikogo nie widzę.
Nie otwieraj tych drzwi, Adam.
Ktoś chyba zapukał i poszedł. Sprawdzę.
Adam, nie otwieraj.
Za późno, już otwieram. Nie ma nikogo, tylko jakiś list.
Co to za list?
Koperta bez nadawcy.
Nie otwieraj tego.
Już otwieram. O Boże, to zdjęcie.
Jakie zdjęcie?
To Marek stoi przed moim blokiem. Zdjęcie zrobione dziś.
Niemożliwe, wyrzuć to.
Z tyłu jest napis: wróciłem po ciebie, przyjacielu.
Adam, dzwonię na policję. Zamknij się w mieszkaniu.
Czekaj, słyszę coś w mieszkaniu.
Jesteś sam?
Tak, a przynajmniej powinienem być.
Adam?
Ktoś jest w sypialni, słyszę kroki.
Uciekaj stamtąd natychmiast. Dzwonię po policję.
Boże, widzę cień na ścianie.
Adam, uciekaj!
To nie może być on, to niemożliwe.
Adam!
To Marek, ale jego twarz, to nie jest jego twarz.
Adam, co się dzieje?
On się uśmiecha tak jak na nagraniu, jego usta są takie szerokie.
Uciekaj!
Nie mogę się ruszyć, on mówi moim głosem.
Co?
Mówi, że potrzebują więcej naczyń, że ja będę następny. On ma strzykawkę, to chyba serum Lazarus. Pomocy!
Adam! Adam, jesteś tam? Adam, policja jest w drodze, odpowiedz. Adam!
Przepraszam za to zamieszanie, Michał.
Adam, co się stało?
Wszystko w porządku, to był żart.
Żart, prawie dostałem zawału.
Przepraszam, trochę mnie poniosło.
Co z tym Markiem i serum?
Głupie historie, wymyśliłem to wszystko.
Jesteś pewien? Brzmiało bardzo realnie.
Tak, przepraszam, nie powinienem był tego robić.
Okej, odwołam policję, ale to było naprawdę poważne, Adam.
Wiem, przepraszam.
W porządku, pogadamy jutro, dobrze?
Oczywiście, dobranoc, Michał.
Dobranoc.
Michał, tu Ewa. Przepraszam, że piszę tak późno.
Ewa, coś się stało?
Dostałam dziwną wiadomość od Adama.
Jaką wiadomość?
Pisał, że znalazł jakieś dokumenty profesor Nowaka i coś o Marku.
O Boże, kiedy to było?
Przed chwilą mówił, że Marek wrócił i chce się ze mną zobaczyć.
Ewa, nie kontaktuj się z nim, coś jest nie tak.
Co masz na myśli?
Miałem z nim dziwną rozmowę, potem twierdził, że to żart, ale...
Ale co?
Pisał jak jakiś dziwak, zupełnie jak ktoś inny.
Przerażasz mnie. Co się dzieje?
Nie wiem, ale lepiej unikajmy Adama na razie.
Czekaj, ktoś dzwoni do drzwi.
Nie otwieraj!
Spokojnie, najpierw sprawdzę przez wizjer.
Kto to?
Nikogo nie widzę, to dziwne.
Ewa, proszę, nie otwieraj tych drzwi.
Dobra, ale wciąż słyszę pukanie.
Zadzwoń na policję.
Chyba przesadzasz. Sprawdzę jeszcze raz. O Boże.
Co się dzieje?
On stoi tuż przy drzwiach. Nie widziałam go wcześniej.
Kto?
Wygląda jak Adam, ale coś jest nie tak z jego twarzą.
Ewa, dzwonię na policję, nie otwieraj.
On coś mówi przez drzwi.
Co mówi?
Wiem, że tam jesteś, Ewo. Wpuść starego przyjaciela.
Nie otwieraj.
Nie mam zamiaru, Boże, on teraz się śmieje.
Jak się śmieje?
Szeroko, jego uśmiech jest nienaturalny.
Ewa, uciekaj tylnymi drzwiami, jeśli możesz.
Nie mam tylnych drzwi, mieszkam w bloku.
Zadzwoń na policję.
Już wybieram. O Boże, on chyba próbuje wyważyć drzwi.
Ewa? Ewa, odpowiedz! Co się dzieje?
Przepraszam, musiałam ukryć się w łazience.
On wszedł?
Nie, ale wciąż dobija się do drzwi. Policja jedzie.
Dobrze, nie ruszaj się stamtąd.
Michał, jak to się stało, że Adam się tak zmienił?
Nie wiem, ale czytał jakieś dziwne dokumenty o eksperymencie Nowaka.
Eksperymencie?
Coś o przywracaniu zmarłych do życia. Eksperyment Lazarus.
Czekaj, ja coś o tym słyszałam.
Naprawdę?
Tak, moja współlokatorka z akademika Ania pracowała w laboratorium Nowaka.
I co mówiła?
Niewiele, była zobowiązana do zachowania tajemnicy, ale kiedyś wróciła przerażona.
Co się stało?
Mówiła coś o pacjencie, który wrócił z martwych, ale przyniósł coś ze sobą.
O Boże.
Myślisz, że Marek naprawdę żyje?
Nie wiem, ale coś jest bardzo nie tak. Gdzie teraz jest Ania?
Zniknęła kilka lat temu. Rodzina zgłosiła zaginięcie.
Kiedy dokładnie?
Nie pamiętam, osiem lat temu może?
Po zniknięciu Marka.
O Boże, myślisz, że to powiązane?
Nie wiem, ale to zbyt wiele zbiegów okoliczności.
Dobijanie ustało, chyba sobie poszedł.
Nie wychodź z łazienki, dopóki nie przyjedzie policja.
Chwila, słyszę coś. Ktoś chyba wszedł do mieszkania.
Jak to możliwe? Drzwi były zamknięte.
Nie wiem, słyszę kroki.
Ewa, zablokuj drzwi łazienki.
Już to zrobiłam. O Boże, on jest tuż za drzwiami.
Co robi?
Nic, po prostu stoi. Słyszę jego oddech.
Policja powinna już być.
On coś mówi.
Co?
Ewa, wpuść mnie, mamy dla ciebie miejsce.
Mamy? Kto jeszcze tam jest?
Nie wiem, ale on mówi w liczbie mnogiej. O Boże, widzę cień pod drzwiami. Jego palce próbują dostać się przez szczelinę.
Krzycz! Niech sąsiedzi cię usłyszą! Ewa, co się dzieje?
On przestał, e, słyszę syrenę policyjną.
Dzięki Bogu.
Ale on wciąż tam jest, słyszę jego oddech.
Policja już wchodzi do budynku. Wytrzymaj.
Ktoś puka do drzwi wejściowych. To chyba policja.
Nie ruszaj się stamtąd.
Słyszę, jak rozmawiają z kimś. O Boże!
Co?
Policjant rozmawia z Adamem. Słyszę jego głos.
Co? Co on mówi?
Nie słyszę dokładnie, ale wydaje się, że Adam tłumaczy im coś.
Ewa, musisz dać im znać, że jesteś w łazience.
Zacznę krzyczeć.
Jak, Ewa, co się dzieje?
Policjant coś odpowiedział Adamowi. Słyszę kroki. Idą w stronę łazienki.
To dobrze, uratują cię.
Ale czemu oni są z Adamem? To nie ma sensu.
Może go zatrzymali.
Pukają do drzwi łazienki. To policjant.
Co mówi?
Proszę pani, proszę otworzyć drzwi. Jesteśmy z policji.
Nie otwieraj, coś jest nie tak.
Co mam zrobić? Nie mogę tu siedzieć wiecznie.
Zapytaj ich o coś, co tylko prawdziwy policjant by wiedział.
Jak mam to zrobić? To policja.
Ewa, błagam, coś jest bardzo nie tak.
Dobra, pytam ich o numer odznaki.
I co?
Podał mi numer. Brzmi legitnie.
Co jeszcze mówi?
Pani sąsiad twierdzi, że ma pani problemy psychiczne i wymyśla historię.
Co? To kłamstwo.
Mówi, że Adam martwił się o mnie i wezwał policję.
To absurd. To on dobijał się do twoich drzwi.
Nie wiem, co robić. Oni chyba naprawdę są z policji.
Ewa, błagam, nie otwieraj tych drzwi.
Oni grożą, że wyważą drzwi, jeśli nie otworzę.
To nie może być prawdziwa policja.
Muszę otworzyć, nie mam wyboru.
Ewa, nie!
Otwieram, o Boże, to nie są policjanci. Ich twarze, te uśmiechy.
Ewa, uciekaj.
Nie mogę, trzymają mnie. Adam też tu jest. Jego oczy są całkiem czarne. Oni mają strzykawkę, to chyba serum pomocy.
Ewa, błagam, odpowiedz mi.
Przepraszam za to zamieszanie, Michał.
Ewa, co się stało?
Wszystko w porządku, to było nieporozumienie.
Jakie nieporozumienie? Mówiłaś, że Adam i fałszywi policjanci cię zaatakowali.
Przesadziłam. Miałam atak paniki.
Atak paniki. Słyszałem, co mówiłaś.
Naprawdę mi wstyd. Lekarz już mi pomógł.
Jaki lekarz?
Adam przyprowadził znajomego lekarza. Dostałam zastrzyk uspokajający.
Zastrzyk? O Boże, Ewa, to nie jesteś ty. Coś jest nie tak.
Wszystko jest w porządku, Michał. Nigdy nie czułam się lepiej.
Kto tam jest z tobą?
Tylko Adam jest bardzo pomocny.
Ewa, musisz stamtąd uciekać.
Nie ma potrzeby. Chciałabym, żebyś do nas dołączył.
Do was?
Do mnie i Adama, i do Marka. On też tu jest.
Marek? To niemożliwe.
On wrócił, Michał. Wrócił i przyniósł ze sobą coś wspaniałego.
Co przyniósł?
Życie. Prawdziwe życie. Z drugiej strony...
To nie jesteś ty, Ewa. Kim jesteście?
Oczywiście, że to ja, ale teraz jest nas więcej w środku.
Co masz na myśli więcej?
Oni czekali, Michał. Czekali po drugiej stronie, aż ktoś otworzy bramę.
Jaką bramę? O czym ty mówisz?
Eksperyment Lazarus nie przywraca życia. On otwiera przejście.
Przejście do czego?
Do miejsca, gdzie trafiamy po śmierci, ale to nie raj, Michał.
Co to za miejsce?
Miejsce, gdzie oni żyją, gdzie czekają na powrót.
Kto czeka na powrót?
Dawni mieszkańcy tego świata, ci, którzy byli tu przed ludźmi.
To jakieś szaleństwo.
Nie, to prawda. I oni wracają, Michał, jeden po drugim.
Jak wracają?
Przez naczynia, ciała, takie jak moje, Adama, Marka G i wkrótce twoje.
Nie zbliżajcie się do mnie.
Za późno, Michał, sprawdź swoje drzwi.
Co?
No dalej, sprawdź.
Nie ruszam się stąd.
Nie musisz, po prostu posłuchaj. Słyszysz to?
O Boże, tak ktoś drapie w moje drzwi.
To Adam i Marek i ja.
Jak? Jesteś u siebie w mieszkaniu.
Jesteśmy wszędzie, Michał. Oni mogą być wszędzie.
Dzwonię na policję.
Oni też już są z nami. Większość funkcjonariuszy w tym mieście.
To niemożliwe.
Sprawdź swoje okno, Michał.
Nie.
Spójrz, a zobaczysz nas wszystkich. Czekamy na ciebie.
O Boże, to nie może być prawda.
Co widzisz, Michał?
Ludzie, dziesiątki ludzi przed moim blokiem, wszyscy patrzą w górę.
W twoje okno, prawda?
Tak, skąd wiedziałaś?
Bo jesteśmy jednością. Widzimy twoimi oczami.
To jakiś koszmar, to nie może się dziać.
Oni wszyscy na ciebie czekają. Widzisz ich uśmiechy?
Tak, te nienaturalne uśmiechy. O Boże, wszyscy się tak samo uśmiechają.
To znak. Znak, że oni są w środku.
Kto, kto jest w środku?
Nasi bracia i siostry z drugiej strony. Ci, którzy czekali.
Na co czekali?
Na powrót. Marek otworzył bramę. Teraz wszyscy mogą wrócić.
Jak ich powstrzymać?
Nie możesz, Michał. Jesteśmy wszędzie.
Michał, tu Klaudia, odbierz telefon.
Klaudia, dzięki Bogu, musisz mi pomóc.
Co się dzieje? Dzwoniłam do Ewy, ale ona brzmi dziwnie.
Ona nie jest sobą, nikt nie jest sobą.
O czym ty mówisz?
To długa historia, ale Adam znalazł jakieś dokumenty o eksperymencie Nowaka, pamiętasz go?
Tego szalonego profesora? Tak, pamiętam.
On eksperymentował na ludziach, przywracał ich do życia.
Co, Michał, to brzmi jak science fiction?
Wiem, ale to prawda, oni teraz są wszędzie. Adam, Ewa, nawet Marek wrócił.
Marek? Ten, który zaginął dziesięć lat temu?
Tak, oni stoją przed moim blokiem. Dziesiątki ludzi z tymi samymi uśmiechami.
Michał, brzmisz, jakbyś oszalał, może powinieneś odpocząć.
Nie, to dzieje się naprawdę. Oni przychodzą po mnie.
Dobra, uspokój się. Mogę do ciebie przyjechać i sprawdzić, co się dzieje.
Nie, nie przyjeżdżaj. To zbyt niebezpieczne.
Michał, naprawdę mnie martwisz. Może powinieneś zadzwonić po pomoc.
Nie mogę, policja też jest z nimi.
Z nimi? Kim są oni?
Istoty z drugiej strony, z zaświatów, używają ludzkich ciał jako naczyń.
Michał, naprawdę myślę, że potrzebujesz pomocy.
Nie wierzysz mi?
To brzmi bardzo niewiarygodnie. Może miałeś jakiś atak paniki.
Nie, to wszystko dzieje się naprawdę.
Dobra, wiesz co?
Um, zadzwonię do Ewy i wyjaśnię tę sytuację.
Nie, nie kontaktuj się z nią. Ona już jest jedną z nich.
Co, niby kim jest?
Jest jedną z tych istot. Oni przejmują ludzkie ciała.
Michał, naprawdę się o ciebie martwię. Myślę, że powinieneś pogadać z lekarzem.
Nie zadzwonisz do Ewy? Obiecaj.
Dobrze, dobrze, nie zadzwonię, ale ty postaraj się odpocząć, okej?
Dobra, dzięki. Czekaj, słyszę coś.
Co słyszysz?
Ktoś próbuje otworzyć moje drzwi.
Może to sąsiad.
Nie, to on, Adam, słyszę jego głos.
Co mówi?
Michał, to ja, Adam. Otwórz, porozmawiajmy jak przyjaciele.
Może powinieneś z nim porozmawiać, wyjaśnić nieporozumienie.
To nie jest nieporozumienie, to nie jest Adam. On próbuje wyważyć drzwi. Słyszę, jak uderza w nie czymś ciężkim.
Michał, schowaj się gdzieś, dzwonię na policję.
Nie, policja też jest z nimi.
Muszę kogoś zawiadomić, jesteś w niebezpieczeństwie.
Tak, chyba masz rację. Zadzwoń do mojego brata. On mieszka za miastem.
Dobrze, już dzwonię do niego, trzymaj się.
Drzwi zaraz puszczą. O Boże, widzę szczelinę.
Michał, uciekaj.
Nie mogę, mieszkam na ósmym piętrze.
Zamknij się w łazience.
Dobry pomysł, biegnę tam.
Brat nie odbiera, zadzwonię do kogoś innego.
Jestem w łazience, zablokowałem drzwi.
Dobrze, nie ruszaj się stamtąd.
Oni są w mieszkaniu, słyszę ich kroki.
Kto tam jest?
Słyszę głosy Adam, Ewa i chyba Marek.
O Boże.
Idą do łazienki, słyszę ich.
Michał, twój brat oddzwonił, jedzie do ciebie.
Nie zdążę, oni dobijają się do drzwi łazienki.
Co mówią?
Michał, nie bój się, chcemy ci tylko pomóc, pokażemy ci prawdę o drugiej stronie.
O Boże, co to znaczy?
Jest nas tak wielu, Michał, potrzebujemy więcej naczyń. Twoje ciało jest idealne.
Michał, trzymaj się, pomoc jest w drodze.
Drzwi nie wytrzymają długo, to muszę coś wymyślić.
Jest tam okno, możesz przez nie uciec?
To małe okienko, nie przecisnę się.
A coś, czego możesz użyć jako broni?
Mam, mam maszynkę do golenia, mogę wyjąć ostrze.
Zrób to i trzymaj ich z daleka.
O nie, drzwi pękają, zaraz tu będą.
Michał.
Oni wchodzą, widzę ich twarze, te uśmiechy.
Michał, walcz!
Nie mogę, ich jest za dużo. Mają strzykawkę, to to serum.
Michał! Michał? Odpowiedz, błagam.
Przepraszam za zamieszanie, Claudio. Michał miał mały wypadek.
Michał, co się stało?
Wszystko jest w porządku, przyjaciele mi pomogli.
Jacy przyjaciele? Adam i Ewa?
Tak, i Marek, wspaniali przyjaciele.
Boże, co ci zrobili?
Otworzyli mi oczy, pokazali prawdę.
Jaką prawdę?
O tym, co jest po drugiej stronie, o tych, którzy czekają.
Michał, to nie jesteś ty. Gdzie jesteś? Jadę do ciebie.
Świetny pomysł, czekamy na ciebie.
My? Kto tam jest?
Wszyscy, Adam, Ewa, Marek i wiele innych osób.
Innych osób?
Tak, cała klatka schodowa pełna przyjaciół. Wszyscy chcą się z tobą spotkać.
Chryste, to nie Michał.
Spójrz przez okno, Claudio.
Co?
Spójrz, zobaczysz, jak wielu nas jest.
O Boże, widzę ludzi na ulicy. Wszyscy patrzą w moje okno.
Widzisz ich uśmiechy? To znak, że oni są w środku, tak jak ja, Adam, Ewa i Marek.
Jaki znak? Kim jesteście?
Jesteśmy tymi, którzy wrócili z drugiej strony.
Czego chcecie?
Ciał, naczyń, jest nas tak wielu po drugiej stronie.
O Boże, nie.
Nie bój się, Claudio, to nie boli. Serum Lazarus otwiera tylko bramę.
Jaką bramę?
Do twojego umysłu, do twojej duszy, abyśmy mogli wejść.
Nie, wyjeżdżam stąd, uciekam z miasta.
Za późno, spójrz przez wizjer w drzwiach. No dalej, spójrz.
O Boże, to Ewa, jak to możliwe?
To nie tylko Ewa, wszyscy tu jesteśmy.
Zostaw mnie.
Otwórz drzwi, Claudio, dołącz do nas.
Dzwonię po pomoc.
Kogo chcesz wezwać? Policję? Oni są z nami.
Rodzinę? Przyjaciół?
Spójrz na swój telefon, Claudio, na wiadomości, które otrzymujesz.
O Boże.
Widzisz? Wszyscy już czekają na ciebie.
Tyle wiadomości od wszystkich znajomych.
Wszyscy mówią to samo, prawda?
Dołącz do nas, a? Otwórz drzwi. Czekamy na ciebie.
Cały świat się zmienia, Claudio. Brama została otwarta.
Jak to powstrzymać?
Nie można. Eksperyment Lazarus był tylko początkiem.
Co teraz?
Teraz otworzysz drzwi i pozwolisz nam wejść.
Nigdy.
Nie masz wyboru. Jesteśmy w twoim budynku, na ulicy, w całym mieście.
Co jeśli odmówię?
Wtedy będziemy czekać. Mamy wieczność, Claudio.
Co to za dźwięk?
To brzęczyk do drzwi. Ktoś chce wejść.
Kto?
Spójrz na domofon.
O Boże, to moja matka, ale ona mieszka dwieście kilometrów stąd.
Jak mówiłem, jesteśmy wszędzie.
Nie wpuszczę jej.
Nie musisz, ona ma klucze, pamiętasz?
O nie, słyszę, jak otwiera drzwi na dole.
To koniec, Claudio. Dołącz do nas dobrowolnie.
Zostaw mnie, zostaw.
Słyszysz kroki na schodach? To wszyscy twoi bliscy.
Jak to możliwe?
Eksperyment Lazarus otworzył bramę w jednym miejscu, ale oni są jak wirus.
Wirus? Jaki wirus?
Rozprzestrzeniają się z osoby na osobę przez serum.
Słyszę pukanie do drzwi.
Claudio, to twoja mama, otwórz jej.
To nie jest moja matka.
To jej ciało, ale w środku jest ktoś nowy, jeden z nas, z drugiej strony.
Tu Robert, twój brat. Odbierz telefon. Claudio, wszystko w porządku? Martwię się. Michał dziwnie się zachowywał, a teraz ty nie odbierasz.
Cześć, Robert.
Claudio, dzięki Bogu, wszystko okej?
Wszystko w najlepszym porządku.
Co z Michałem? Zachowywał się bardzo dziwnie.
Michał jest ze mną, wszystko z nim dobrze.
Naprawdę? Bo brzmiał jak szaleniec.
To było nieporozumienie, teraz wszystko rozumiemy.
Co rozumiecie?
Prawdę o tym, co jest po drugiej stronie.
Claudio, brzmisz dziwnie. Co się stało?
Nic, jestem szczęśliwa, w końcu zrozumiałam.
Co zrozumiałaś?
Cel, prawdziwy cel życia.
Claudio, zaczynam się bać.
Nie bój się, Robert, przyjedź do mnie, wszyscy tu są.
Kto tam jest?
Wszyscy. Mama, tata, Michał, Adam, Ewa i wielu innych.
Mama i tata? Przecież oni są na wakacjach w Grecji.
Już wrócili, chcą się z tobą zobaczyć.
To niemożliwe, rozmawiałem z nimi godzinę temu.
To nieważne, teraz są tutaj i czekają na ciebie.
Claudio, coś jest bardzo nie tak.
Wszystko jest idealnie, w końcu.
W końcu co?
W końcu świat będzie taki, jaki powinien być.
Co to znaczy?
Oni tu należą, Robert. Ten świat był kiedyś ich.
Czyj?
Tych z drugiej strony. Musieli odejść, ale teraz wracają.
Claudio, przestań, to brzmi jak jakiś horror.
To nie horror, to powrót do normalności.
Nie jadę do ciebie, coś jest bardzo nie tak.
Jak chcesz, ale i tak się spotkamy.
Co masz na myśli?
Spójrz przez okno.
Co?
No dalej, spójrz.
O Boże, to jakaś manifestacja? Tylu ludzi na ulicy.
I wszyscy patrzą w twoje okno, prawda?
Skąd wiedziałaś?
Bo oni przyszli po ciebie.
Kto?
My wszyscy jesteśmy w drodze, Robert.
Zostaw mnie w spokoju. Dzwonię na policję.
Śmiało, oni też są z nami.
Co się dzieje w tym mieście?
Postęp, ewolucja, powrót do korzeni.
Jakich korzeni?
Do czasów, gdy oni tu rządzili, zanim ludzie ich wypędzili.
Kto został wypędzony?
Pierwotni mieszkańcy, ci z drugiej strony.
To jakieś szaleństwo.
Słyszysz pukanie, Robert?
O Boże, ktoś jest pod drzwiami.
To ja, Robert, i mama, i tata.
Nie, to niemożliwe.
A jednak otwórz drzwi i zobacz.
Nie otworzę.
Nie musisz, i tak wejdziemy.
Zostawcie mnie.
Za późno, słyszysz? Zamek się otwiera.
Jak to możliwe? Drzwi były zamknięte.
Dla nas nie ma zamkniętych drzwi, Robert.
O Boże, to naprawdę wy, ale wasze twarze, te uśmiechy.
Widzisz? To znak. Znak, że oni są w środku.
Co macie w rękach? To strzykawki?
Serum Lazarus, brama do drugiej strony.
Jeśli to czytasz, to znaczy, że żyjesz. Wirus rozprzestrzenił się na całą Europę. Transmisja następuje przez serum. Władze nie reagują. Większość urzędników została już przejęta. Media milczą. Redaktorzy naczelni byli jednymi z pierwszych. Pozostało niewiele bezpiecznych miejsc. Nie ufajcie rodzinie, przyjaciołom. Oni mogą już być jednymi z nich. Istoty te nie mogą przetrwać w temperaturach poniżej minus dwudziestu stopni Celsjusza. Szukajcie schronienia w górach. Im wyżej, tym lepiej. Jeśli to czytasz i jesteś człowiekiem, niech Bóg ma cię w opiece. To koniec ludzkości, jaką znamy. Eksperyment Lazarus był początkiem końca. Oni wracają, by odzyskać swój świat. Te wiadomości mogą być ostatnim świadectwem ludzkości. Ja nazywam się doktor Helena Nowak, córka profesora Roberta Nowaka. Mój ojciec rozpoczął eksperyment Lazarus piętnaście lat temu. Chciał przywrócić życie zmarłym. Zamiast tego otworzył bramę. Istoty z drugiej strony czekały tysiące lat na taką okazję. Używają serum Lazarus, by przejmować ludzkie ciała. Zakażenie rozprzestrzeniło się na cały świat. Znalazłam notatki ojca, pracuję nad antidotum. Jeśli to się uda, być może zdołamy zamknąć bramę. Ale czasu jest coraz mniej. Oni są już wszędzie. Ich uśmiechy, te straszne uśmiechy. Jeśli ktokolwiek to słyszy, nie ufaj nikomu z szerokim uśmiechem. I pamiętaj, to nie ludzie, to oni, ci z drugiej strony.